Cześć, ja nazywam się Artur Jabłoński i bardzo się cieszę, że właśnie odpalasz przygotowany przeze mnie kurs o komunikacji z grupą docelową. Moją ambicją w tym kursie było, żeby nagrać tutaj całą serię na temat trzech rzeczy. Po pierwsze, chcę Ci przedstawić narzędzia, które wydawałoby się, że tylko z pomocą prostych rzeczy, jaką są kartka papieru i Twój własny namysł, pomogą Ci lepiej zrozumieć swoją grupę docelową. Jakie korzyści wynikają z Twojej oferty, jakie obiekcje ludzie mogą mieć po drodze, czy jakie problemy albo jakie cele chcą osiągnąć i co potrzebują rozwiązać. Z drugiej strony przedstawiam Ci kilka narzędzi, już narzędzi takich prawdziwych do zamieszczania na stronie internetowej, do wykorzystania w mediach społecznościowych, czy do znalezienia gdzieś w internecie, za pomocą której o swojej grupie docelowej, zresearchowanej wcześniej, możesz dowiedzieć się jeszcze więcej. A z trzeciej strony, którą jak wiemy nie ma, ale tak się zwykło mówić, mam dla Ciebie później informacje, które zbiorą to wszystko w całość i pomogą Ci to przekuć, na przykład w pierwsze zarówno próbne, jak i później finalne kampanie w mediach społecznościowych i nie tylko. Gorąco zachęcam do oglądania. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony bądź zadowolona z tego wyboru.